Akcja y, zbiór ziemniaków, ale już jest akcja myślenia, co zasiać, jak zasiać. Y, no wiadomo, że taka perspektywa na lata już gdzieś tam w głowie każdego rolnika świta, ale takie już plany na konkretny rok, co będzie w następnym roku, to już zaraz po zbiorach trzeba mieć. Dlaczego? Raz, po pierwsze, dbanie o strukturę gleby, o zasiewy, o jakość tej gleby, o, o, mm, o co?
O strukturę, o tak,
O co? O strukturę, dobrze powiedziałam, o jakość, bo, bo co robimy? No znowu, po, powiedzmy, co będzie.
o warunki wodno-powietrzne, zabezpieczyć przed erozją, to jest mnóstwo takich rzeczy, których pewnie tam, że tak powiem, no trzeba myśleć o tym. To tak jak mówimy, i dzi-, już dzisiaj, bo, bo to jest taki moment, że no do jesieni te, te poplony nam jeszcze do zimy będą rosły i tworzyły masę i ten skomplikowany system korzeniowy, który tam w tych siedmiu gatunkach jest, bo tutaj mamy tą top glebę naszą.
No i co to jest ta top gleba? Top gleba to jest specjalna mieszanka poplonowa. Pytacie się, co w niej jest. Czego w niej nie ma? Zapytajcie się lepiej, bo tutaj od słonecznika po wykę, po e, olejarkę a, abisyńską, co by to nie znaczyło, to jest e, coś, co będzie fajne właśnie, właśnie fajnym przedplonem e, przed ziemniakami, bo tu specjalnie żeśmy wybrali tę e, top glebę właśnie, aby mieć fajną strukturę gleby i fajnie, żeby to było fajnym przedplonem przed ziemniakami.
Abisyńska. Tak.
Seradela oczywiście. Seradela to jest bardzo stara, stara roślina. Ja pamiętam jeszcze, jak mój ojciec sześćdziesiąt lat temu tą saradelę siał. Tą saradelę się zbierało, nie wiem, to się skarmiało zwierzęta saradelą?
Tak, tak, ona, słuchajcie, ona to jest taka roślina, która wyjątkowo nawet z rosy potrafi czerpać wodę. To jest na takich słabych glebach, gdzieś tam z żytem w mieszankach była wsiewana i zbierana później. No to wyjątkowo taka roślina może e, znana od dawna i może niedoceniana, a jednak ma swoje e, właściwości. No i w tej mieszance ona też uzupełnia, bo wiadomo, że jeżeli będą bardzo trudne warunki, to ona sobie poradzi. I widzimy tutaj te pokłady właśnie poszczególnych roślin. Jeżeli będzie woda, to gdzieś te, które te, to masę tworzą, one zupełnie inaczej będą rosły. Jeżeli tej wody nie będzie, to uzupełnią właśnie tutaj czy ten owies szorstki, czy, czy seradela, to też one zrobią tutaj porządną robotę i zbudują nam ten, tą, tą część rośliny naziemną i podziemną po to, żeby właśnie tą strukturę tutaj gleby tworzyć.
Zamówiliśmy top glebę. Mieszanka przedplonowa, poplonowa, przedplonowa. Dla nas, dla mnie najważniejsze to jest to, że będzie przedplonowa przed ziemniakami, ale nazywam to poplonową. Gdzie znajduje się olejarka e, abisyńska, znajduje się owies szorstki, jego jest najwięcej, bo trzydzieści pięć procent. E, znajduje się, słuchajcie, wyka jara. Ona e, wymrozi się przed zimą, ona jej tam, jej nie będzie.
Tak, to jest wyka jara.
Natomiast jest jeszcze seradela, facelia błękitna, słonecznik i len oleisty. I się mnie pytają rolnicy, czy ja się nie boję siać Słonecznika i czy ja się nie boję właśnie tej rośliny, która, która będzie ciężka później do wyplemienia. Nawet jeżeli ten słonecznik wyjdzie mi za dwa lata czy za trzy lata i gdzieś tam pojedyncze te badyle stoją, mnie to naprawdę nie przeszkadza. To są takie miejsca, gdzie przylatują motylki, gdzie to jest taki naturalny, piękny jakby świat dla ekosystemu. Tak?
Tak, teraz to się mówi bioróżnorodność, że to musi być właśnie mm, te następstwo roślin, żeby nie było zbyt częste mm, tak po sobie, bo ten podozmian jest naturalny, że mamy go tam w głowie, że to jest cztery pięć roślin, nie wiem, kukurydza i tak dalej, ale tutaj wchodzimy z czymś zupełnie innym, takim fitosanitarnym, bo to też ma znaczenie, że uruchamiamy pewne systemy w glebie, które, że tak powiem, dają odporność później, niszczą pewne rzeczy, patogeny i tak dalej, a z drugiej strony no, dają nam te korzyści, wyciągają z gleby też te minerały, które nie są dostępne często z głębszych pokładów ziemi.
A.
No i ta masa później po zimie, ona wydaje się taka sucha, ale mimo wszystko tej masy jest dużo. Ona daje nam tą strukturę gleby, no wprowadza tą biomaterię do, i te mikroorganizmy, które tam dalej pracują, to jest tam pokarm też na, na lata dla, dla, dla tych mikroorganizmów i to jest bardzo ważne.
Mieszanka?
Top gleba. I ona rośnie dosyć szybko i do jesieni, do zimy to jeszcze stworzy naprawdę fajny, fajny pokład zielonej masy. No i tutaj na różnych poziomach się korzenią te rośliny, więc tutaj akurat powiem, świetnie się uzupełniają.
Mhm. I ile tego się daje?
E, będziemy siać piętnaście, norma jest od dwunastu do piętnastu. No jedziemy tak, że tak powiem, na grubo.
Na grubo.
To jest przyszłość rolnictwa.
E, nie wiem, może zauważyliście, jak oraliście po poplonach, zawsze ta gleba jest troszeczkę luźniejsza, bo to też...
Nie, toż to jaki podkład jest w ogóle, roślina inaczej się zachowuje, nie?
Tak, tak.
Ale u nas jest ten problem, że my...
Dlaczego kiedyś robili, że na przykład po rzepaku się orał, to była aż taka feska pusta, było ciężko przyorać. Taka masa jak poszło, poszło zboże na przykład pszenżyto, to kurde jak poszło w górę.
No tak, no czymś ten obornik musimy zastąpić, nie? No, no wiadomo, ziemniaki lubią, lubią e, taką glebę luźniejszą, więc tej, ta, ta materia organiczna na pewno spulchni, tą strukturę nam zmieni, korzenie zupełnie inaczej prze, e, tą strukturę stworzą, nie?
No.
No to mówię, trzydzieści trzy hektary z tego.
To co mówię?
Nie możemy tak podzielić, żeby te pole obciął? Te czterdzieści hektarów?
Nie. Nie się...
Zmniejszyć tę dawkę?
Jak będzie szybko jeździł, to starczy na czterdzieści.
Siejemy tą mieszankę poplonową z kilku względów. Myślę, że jeden powód jest taki, że w zmianowaniu w ziemniakach bardzo potrzebne jest, aby to fitosanitarnie zadziałało na naszych glebach. Też chcielibyśmy, aby ta ziemia była ruszona, nie leżała odłogiem, jak to mówią, parę miesięcy do sadzenia naszych ziemniaków, bo my dopiero teraz zebraliśmy zboża i z ziemniakiem dopiero wchodzimy na przykład kwiecień, maj, więc żeby te miesiące wykorzystać, żeby coś w tej glebie jeszcze zostało.
Tak. Tak, tak.
A te rośliny, które są w tej mieszance poplonowej, oprócz tego, że właśnie działają fitosanitarnie,
Chronią przed erozją, czyli tak.
chronią przed erozją, właśnie przed, przed Z parowaniem zwykłym gleby, no wiecie, u nas jak przychodzi susza i jak wiatry wieją, to panie Jarku, jak to jest czasami, jak to tak zwiewa?
Też również, tak.
Nawet górna część.
No. To znaczy, u nas jest bardziej tak, ten tak jak w marzu takie przymrozki są, ala, nie?
Tak, tak.
I jak tej letki wiaterek taki mrozi, nie? To u nas to górki.
Wysusza. Tak, wysusza i to jeszcze piasek w oczy leci,
Mhm.
No.
nie? <laughs> Dosłownie.
Dobra, to mamy tak.
Ta erozja jest też postępująca.
Top glebę. Tu mamy, panie Jarku, aż sześć różnych rodzajów ziarna. Jak pan widzi, też słonecznik jest, niech pan tego słonecznika nie wyjada, dobra? Generalnie staramy się, żeby była zawsze jakaś mieszanka dobra przedplonowa właśnie przed ziemniakami.
Mhm.
Daje nam to takie, taką sto procent pewność, że my tej gleby jakby nie wykorzystujemy zbyt mocno.
Tak, bo generalnie ziemniaki, no, tą strukturę troszeczkę niszczą gleby i tak.
No tak mówił zawsze mój ojciec, wiesz, że słuchaj, ziemniakami zniszczysz sobie strukturę gleby. Ja tego na razie jeszcze nie widzę, ale no może, no nie wiem, no może dbamy o tą glebę. Jest obornik, jest słoma zostawiana, wiesz, nie ma wykorzystywania, że co rok sadzimy te ziemniaki, jak w niektórych miejscach, tak w centralnej Polsce na przykład robią co rok, no ale wtedy na przykład robią szybki poplon i zmianują, nie wiem, kapustą,
Tak. Mhm. No tak. Tak, oni mają, tak, no to, to przy mniejszych areałach.
kal, nie wiem, kalafiorem. <laughs> Tak, ale i co roku, słuchaj, ja rozmawiałam z, z rolnikami, pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat co roku jest ziemniak na polu.
Oj, oj, o, <laughs> niesamowite.
No niesamowite to jest, no ale, ale oni tam generalnie wszyscy, z tego co wiem, to poplony właśnie starają się robić na zimę.
No, no tak, tak, tak. No zastępują też obornik czymś, bo ten obornik też kosztuje.
Tak.
Trzeba, że tak powiem, te zabiegi, no trzeba mieć maszyny do obornika, do rozrzucania, trzeba kupić, trzeba go mieć gdzie kupić, tak.
Jeszcze trzeba go mieć gdzie kupić. Tak. No jeszcze oprócz tego, że dbamy o naszą glebę, o strukturę yy, i yy, też chyba dodatkowo mamy jakieś dotacje do poplonów. Czy to my mamy może nie dotacje, ale w naszym chyba planowaniu, nie wiem, wiem, że coś jest.
I to jest właśnie nasza wystawa Plonfest, na którą też serdecznie zapraszamy jedenastego września. I tam będzie można się dowiedzieć właśnie o tych dopłatach do poplonów w takim specjalnym programie z, z, z tej wystawy właśnie. To jest coś fajnego i to możecie zobaczyć właśnie jedenastego września u nas.
To jak już tak zapraszamy, to ja zapraszam dwudziestego szóstego września do Szkotowa, żebyście nie zapominali, że mamy tutaj Dni Ziemniaka Western Day. dwudziestego szóstego wrzesień od godziny dwunastej zapraszamy wszystkich producentów ziemniaka, smakoszy ziemniaka, kochających rolnictwo, no i naszych wielbicieli. Słuchajcie, jeśli mówimy o mieszankach poplonowych, to nie jest, to nie jest tanio. To nie jest tanio. Jak ma być dobrze, to nie jest tanio. Jeśli to ma być Mają być rośliny, które naprawdę dadzą efekt, to musimy się liczyć z tym, że taka mieszanka poplonowa na hektar to jest paręset złotych.
No to jest kwalifikowany materiał siewny, czyli jest czysty przede wszystkim, nie ma tam zanieczyszczeń chwastów. Jest to materiał kwalifikowany, czyli to też nie jest, że tak powiem, materiał, który był reprodukowany przez lata. To jest materiał, który wyszedł z hodowli i on daje gwarancję, że ma wschody, ma tą jakość wzrostu i tworzy wysokie plony.
Ale ja wam powiem, że możecie też sobie sami spróbować zrobić taką mieszankę, bo my to z panem Jarkiem będziemy robić, bo nie na wszystko e, nas stać, żeby zrobić <laughs> taką mieszankę. Może kiedyś jak się poprawi finanse, się poprawią w gospodarstwie, to będziemy <laughs> kupować na wszystko. Na razie póki co, ile nam starczy, to właśnie dajemy tą mieszankę bardzo fajną, ale jak nie, nie mamy na tyle, co nam będzie potrzeba, to co panu kazałam zrobić?
No troszkę gryszki dosiać.
Jak głośniej!
Gryki, owsa i tam też te sprawy, facelia.
Facelia i słonecznika mamy jeszcze, ale dlatego, że mam swój słonecznik jeszcze sprzed dwóch lat, którego nie sprzedaliśmy i chcemy to wykorzystać.
No i, a i słonecznik. Ale to wschodzi.
Mhm.
Także yy, no wiemy, że idziemy tutaj na pewne ryzyko niewschodów, czy na pewno trochę fuszery, ale na pewno pozbędziemy się tych, tych takich naszych <laughs> magazynowych zastoi, nie, panie Jarku?
Dużo nie zostało, ale trochę jest jeszcze.
<laughs>
No tak, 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 można to wykorzystać.
Także jeśli nie macie już nic z kasy, to możecie sobie sami zrobić, ale jeżeli chcecie mieć to naprawdę super sprawdzony materiał, pewny yy, i, i wartościowy, no to wiadomo, że no lepiej zamówić o profesjonalną mieszankę.
Żeby, żeby się nie zmarnowało, to akurat.
<clears throat> Ciężko byłoby skomponować coś takiego samemu, bo czasami są gatunki, których no nie ma na rynku, tak jak olejarka abisyńska, no seradele, czy no czasami ciężko dostać pewne gatunki.
Tu na pewno. Mhm. No, ciężko. Zresztą generalnie nawet jakbyśmy chcieli to kupić pojedynczo, to jest to mega drogie.
Tak. Owies szorstki, który ma wyjątkowe właśnie też właściwości, to jest tak zwany owies czarny. To też trudno dostać na rynku, on jest po prostu też, to jest ten taki przypominający owies, troszeczkę drobniejszy, ale roślina rośnie naprawdę taka...
Które to są nasiona? Aha. I rozpoznasz wszystkie rośliny tutaj, co są?
A oczywiście, to tutaj nie ma...
No ja słonecznik na pewno, owiec tak.
Tak, słonecznik, owies, tutaj
A pan Jaruś?
No.
jest len,
No, len.
Ale ten owies czarny to jest na, na, na opał, nie?
oj, oj, len,
Dobry.
Len, no len to wiem, bo ziarka się kupuje czasami len, herbatkę z lnu.
len, tu jest facelia,
Na, na len się stosuje, na co się stosuje len? Na jelita, na
wykajara, wykajara,
No.
żołądek.
olejarkę jeszcze muszę tutaj znaleźć,
A ten kwit.
To jest wyka.
ona też jest, o, tu jest olejarka, to jest wyka, a tutaj, o, oj, takie ziarenko mi olejarki, tak, tak, bo to też taka drobniutka, a ja mam ręce, jakie mam.
Mhm. Ojej, olejarka spadła, daj tu.
O, ta jest olejarka?
Nie, nie, nie.
Zaraz, zaraz, o taka, o, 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 o tutaj, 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 tutaj,
Tu, tu szefowej palec ślinieje już.
Ta malutka?
ta, tutaj, o, ta taka podłużna.
Mhm.
To jest e, olejarka abisyńska.
Ojejku, weź to zbierz na kombajnie. <laughs> Chyba tego by nawet nie zebrał, nie?
<laughs>
Jakie specjalne maszyny są do zbioru.
Pewnie tak, no znaczy Nie znam historii reprodukcji olejarki, ale, ale ja nie widziałem tutaj w kraju
Mhm. Słuchajcie, kochani, kochani vlogowicze, kochani wspaniali, cudowni widzowie, dajcie znać, czy siejecie mieszanki poplonowe, czy mm, widzicie rezultat po, po posianiu tych mieszanek, co o nich sądzicie, czy jesteście przyzwyczajeni do siania właśnie przed jarymi, czy właśnie w produkcji ziemniaka poplonów. No dajcie znać, każdy z Was ma jakieś swoje doświadczenia, więc podzielmy się w komentarzach nimi. Na jaką głębokość się sieje poplony? Na, no gdzieś na trzy centymetry?
Ja...
Nie, nie.
No gdzie?
dwa trzy centymetry, tak, to między tym to.
Ładujemy, bo ja mam swoją robotę.
No to, to nie, nie.
Ale co ładujemy? No spokojnie, no robota nie zając, no.
Jo, nie spier...
Co, obiadu pani w domu nie miała?
Widzisz, miałam słonecznik, wciągam je. Pojedz sobie też, to już za darmo masz Big Baga.
Ale są w sklepie to już obrane w paczuszkach.
<laughs> Nie takie dobre.
<laughs>
No dobra, już jedziemy. Dobra, dziękuję. Możecie ładować. To są, to jest takie, takie miejsce, gdzie mm, wzeszły nasiona, które tutaj wcześniej rosły, czyli e, jęczmień. I generalnie on już ładnie wygląda, to jest już taki poplon, można powiedzieć, ale my chcemy tutaj e, zasiać tą mieszankę, którą zakupiliśmy i chcemy, żeby tutaj była bardzo dobry poplon, więc w ten jęczmień dosiejemy tutaj poplon. Talerze, które są w siewniku, e, niektóre rośliny tutaj powywracają z korzonkami, zniszczą, a będzie rósł poplon. Także e, to, to szkoda by było tu robić jakąkolwiek wcześniejszą uprawkę agregatem, bo to szkoda było paliwa na to. Nie, panie Jarko?
Tak, zniszczymy samosiewy jęczmienia i pójdzie poplon.
Tak jest. Ale ich trochę talerzówko, trochę chwasty zniszczą.
Tak, tak.
Słońce jest, to trochę samoczynnie się wyniesie.
Zgadza się. No, ten jęczmień może gdzieś tam uzupełni.
A to na pewno wyjdzie i nam dużo, dużo pomoże.
Tak jest.